Cześć! Pewnie po miniaturce i po tytule zobaczyliście, że zobaczę teraz, jak się zmieniają zestawy na przestrzeni lat. Ale ważne, teraz jest coś ważniejszego. Dlaczego mnie tak długo nie było w sumie <laughs> od tamtego odcinka? Po prostu już nie miałem jak, nie miałem pomysłu w ogóle, jak zrobić filmik, a teraz taki wpadłem, więc sobie robię i uprzedzę was, że będę robić częściej, jak nie, <clears throat> to buduję X-Winga. Jak nie będę robić częściej, zapiszcie sobie ten moment, bo naprawdę budowanie X-Winga to jest jakiś dramat. Dobra, więc tak. To jest zestaw z 2016 roku. Jest to X-Wing ruchu oporu. Teraz wam się pokazuje jego numer na dole. A to jest X-Wing z 2024 roku. I on był razem z Tajem. Już wam go zaraz pokażę. Z takim oto Tajem. Zwykły, prosty TIE Fighter imperialny. I to był po prostu taki zestaw z dwoma statkami. Wziąłem go głównie z przyczyny dla X-Winga, ale też dla Taja, więc no. A więc zobaczmy, jak się zmieniły. Najpierw porównajmy wielkość, bo to jest bardzo ważne. Wiem, że to jest X-Wing ruchu oporu, ten, który mam w lewej ręce, ale po prostu no nie mam. Wtedy tylko wychodziły X-Wingi ruchu oporu. Widzicie, patrzcie. No po prostu to nawet widać. Tu mamy tego młodszego, a tu tego starszego. 8 lat już. Kupiłem go jako nowy zestaw. I patrzcie, teraz sobie dorównam tu. I patrzcie, jaki większy jest dziób tego starszego, więc to tak też działa. Teraz porównamy sobie działka. By nasz X-Wing był X-Wingiem, musi też mieć działka, więc tak się prezentuje. O minimalność jest większy z tego ruchu oporu, ale są porównywalne. Ale myślę i tak, że większy jest z ruchu oporu. No, o wiele większy. Więc tak one wyglądają. Tak się prezentują na statkach. No więc teraz sobie możemy włożyć te działka. Na początku może zobaczmy, jak prezentuje się tył tego myśliwca. To jest X, jeszcze wam dodaję, to jest X-Wing T-70, a to jest X-Wing T-65B. Tak samo tu jest B. I zobaczmy, jaką funkcję bawialną ma tył tych X-Wingów. X-Wing pierwszy ma funkcję bawialną z wyciąganiem tego, bo jak ktoś oglądał Przebudzenie Mocy, właśnie Poe Dameron chciał to naprawić, ale zobaczył, jakie są wielkie właśnie zniszczenia tego silnika, więc sobie odpuścił. I tak to wygląda i tu go się prosto wkłada.
To jest akurat super, bardzo fajna, zabawowa rzecz w tym zestawie. I to tak się prezentuje. Wygląda on po prostu fajnie. Mi się on naprawdę, naprawdę podoba. Teraz przejdźmy do X-Winga Rebelii. X-Wing Rebelii tak się prezentuje. Funkcję bawialną ma taką, że możemy sobie otworzyć, nie wiem, jakieś klocki ognia możemy sobie tu przyczepić i będzie tak, że niby został trafiony. I to jest naprawdę też fajne, ale mówię tak, ten tył się prezentuje mniej masywnie niż tamten tył, więc no tak średnio. Oczywiście wiem, że to jest X-Wing Rebelii, ale przypominam, że <laughs> 2024, 2023, znaczy 2016. Silniki natomiast się prezentują. Silniki natomiast się prezentują tak. X-Wing Rebelii, X-Wing Ruchu Oporu. No widzicie tą różnicę. Strasznie duże. No bo tu jest więc większy ten, a ten mniejszy. Nasz X-Wing mógł atakować, to musi też przejść w formę bojową. Więc najpierw zacznijmy od tego starszego modelu. Prosty jest tu. Mamy takie pokrętło i po prostu robimy tak. I już się otwiera. Jest on oczywiście na gumkach zrobiony, co jest w tych starszych modelach X-Wingów fajne, chociaż słyszałem od twórców takich jak składaki, że podobno ta gumka się rozchodzi, więc nie wiem, czy mi się rozejdzie, czy nie, ale w ogóle fajniej zrobiony ten zamysł. Tu akurat jest trochę gorzej w moim przypadku. Bo mianowicie robimy tak, że po prostu otwieramy. Niby fajny, ale coś mi tu nie pasuje. One są bardzo szybkie i po prostu robimy tak, już nam się zamyka, więc podczas zabawy to musimy być ostrożni, żeby kurczę. To ratuj. Problemy techniczne, tak? No, tak wygląda, żeby podczas zabawy nam się nie rozchodziły, to lepiej... No nie, no co ja robię? To lepiej trzymać go sobie tak, no ale w sumie też podczas jak będziemy robić turbulencję, to tak nam się złożą skrzydła. Nienaturalny sposób dla X-Winga. Teraz przejdźmy do naszego kokpita kapitana. No kurczę, coś mi te klocki odpada. Coś mi tak klocek odpada, ale już jest wszystko na swoim miejscu.
W tym X-Wingu jest prosty zamysł. Prosty nadruk, czyli komputerek taki znany. Wiecie, taki czerwony, ma czerwony ekran. No i siedzisko tak się prezentuje. No nic nadzwyczajnego, ale ten X-Wing z 2016 roku jest wiele, wiele lepszy. W ogóle oba te X-Wingi mają recenzję na moim kanale, więc polecam sobie wbić. Ten natomiast się otwiera tak samo. I tu, poza tym normalnym kokpitem, mamy jakby to ten drążek do sterowania X-Wingiem i lepszy komputer. Moim zdaniem ma lepszy nadruk. Siedzonko ma więcej miejsca minifigurka i ma z tyłu gaśnicę i klucz francuski. Co jest bardzo fajny sposobem do zabawy, bo jeśli otworzymy sobie tą moją figurkę, może sobie taki klucz francuski zabrać i coś tam, że niby po coś naprawię. To jest bardzo fajny sposób. Teraz miejsce dla naszego astromecha. Mianowicie, tu mamy zwykłe miejsce dla zwykłego astromecha. Tu mamy jednak dla modela BB ten wejście, nie wiem, kajutę możemy to nazwać. Nie wiem, jak to się nazywa. Mamy tu takie miejsce dla naszego modelu BB, co jest bardzo, bardzo takie średnie, bo jednak w tym ten model zdobywa teraz chyba punkt dla mnie, bo mam może więcej astromechów różnych wejść tu, a tu tylko modele BB, a wiemy, że modelów BB tylko jest chyba dwa. Ten taki pomarańczowy z ruchu oporu i taki czarny z najwyższego porządku, więc to jest takie słabe. To by było wszystko na ten odcinek. Pamiętajcie, zostawcie suba i łapkę i możecie napisać jakiś fajny, miły komentarz. No i według Was, kto jest lepszy, czy ten z 2024 roku, czy z 2016 roku. Pa i do zobaczenia w następnym odcinku.